Na naszym stoisku pokazujemy nie tylko maszyny laserowe i materiały grawerskie, ale przede wszystkim inspirację. Chcemy, żeby klienci mogli się rozwijać z nami i żeby znaleźli u nas nie tylko wiedzę technologiczną, ale również pomysły na nowe kierunki rozwoju.
Jak co roku z okazji RemaDays wprowadziliśmy kilka nowości w materiałach grawerskich. Między innymi są to butelki do grawerowania. Bardzo fajny, ciekawy gadżet do personalizacji, jak również na prezent. Wprowadziliśmy również Trocraft Eco, całkowicie biodegradowalny materiał, w stu procentach wykonany z celulozy. Dodatkowo rozszerzyliśmy ofertę o dąb fornirowany, którego nie mieliśmy w ofercie, plus korek w różnych grubościach. Kolejną nowością są piersiówki występujące w czterech kolorach. Fajnie nadadzą się jako prezent spersonalizowany.
Aktualnie wykonywaną aplikacją na systemie Speedy czterysta Flex jest grawerowanie i wycinanie akrylu lustrzanego przy użyciu dwóch źródeł lasera. Standardowo, gdybyśmy grawerowali laserem C O dwa, musielibyśmy grawerować w odbiciu lustrzanym w rewersie warstwę, która odbija, no i bardzo dużym, z dużym prawdopodobieństwem dochodzilibyśmy do warstwy akrylu, który zacząłby być matowiony. Natomiast w tym momencie, jak widać, przy pracy lasera grawerujemy lustro od strony odbicia i w tym momencie robimy to laserem światłowodowym, dzięki czemu warstwa akrylu przepuszcza całkowicie wiązkę lasera światłowodowego. Laser światłowodowy zdejmuje warstwę odbicia od strony wewnętrznej. Po zakończeniu procesu grawerowania laser C O dwa wycina nam ten obiekt, no, żebyśmy uzyskali dany kształt.
Kolejna szesnasta edycja targów RemaDays za nami. Uczestniczymy w tych targach od samego początku i cieszy nas bardzo to, że przez te wszystkie lata klienci nam ufali. My wraz z nimi rozwijamy się i wspieramy naszych klientów w rozwoju ich biznesu. Zależy nam na tym, aby dostarczać najwyższej jakości produkty i mam nadzieję, że przez kolejne e, kilkanaście lat i więcej będziemy ich wspierać w tym, abyśmy razem mogli e, rosnąć i rozwijać biznes.